Cześć, dzisiaj chcielibyśmy Wam pokazać przedpre- przedpremierowo kierownicę Fanateca B M W M cztery G T trzy. E, kierownicę dostępną w preorderze od dwudziestego drugiego grudnia, także myślę, że jesteśmy jednymi z pierwszych, którzy mają do czynienia z tą, z tą kierownicą. E, podpinamy ją do bazy Fanateca D D dwa, czyli tak naprawdę najlepszego sprzętu, jaki, jaki oferuje ten producent. Także kierownica powinna dać, e, pełną imersję. No i, e, na początku, co zwraca uwagę, to jakość wykonania tej kierownicy. Na pewno odbiega od, e, wszystkich innych, e, produktów fanatekowych. Widać, że jest bardzo, e, bardzo porządnie wykonana. E, dobrze leży w dłoni. E, kierownica w ogóle jest wykonana z karbonu, co zwraca uwagę na, e, początku też te wszystkie kolorowe przyciski. E, można je fajnie zaprogramować w programie Fanaled, także one mogą świecić na dowolny kolor, tak samo jak te, e, tak samo jak te pokrętła, e, na, na środku kierownicy, wszystkie trzy, czerwony, e, niebieski oraz zielony. E, one domyślnie są, e, zaprogramowane na trakcję, A B S i, i mapę silnika, czyli pewnie tak jak jest w prawdziwym B M W M cztery G T trzy. One mają dosyć taki przyjemny skok, e, są wyczuwalne, nie trzeba w nie włożyć troszeczkę siły, żeby, żeby je przekręcić, no ale dzięki temu nie zrobimy na pewno nic przypadkowo, ani też nie, e, nie klikniemy na przykład, e, tego pokrętła dwa razy. E, kierownica w dłoni leży całkiem dobrze. E, myślę, że trzeba się na początku do niej przyzwyczaić, bo nie jest to taki standardowy, e, chwyt, ona jest trochę inaczej wyprofilowana. Pokrętła, które są na wysokości uchwytów, czyli, czyli te dwa na wysokości kciuków, z-, one zupełnie inaczej chodzą niż w kierownicach Fanateca dostępnych na rynku. Są takie dosyć ciężkie, e, i p-, przez co wydają się dużo bardziej precyzyjne. W Formule V dwa mieliśmy do czynienia z takimi pokrętłami, które można było, e, po prostu dotknąć i one gdzieś tam się kręciły. No tutaj zdecydowanie jest to, jest to zrobione lepiej. Przyciski też, e, mają taki przyjemny skok, a, e, co też jest, e, ciekawe, właśnie na, na środku kierownicy jest znaczek B M W, który jest, e, D-padem, czyli, e, można nim, e, sterować góra, dół, prawo, lewo, na przykład w boksie. Mm, manetki w tej kierownicy, e, chyba są najlepsze, z jakimi miałem do czynienia w Fanatecu, bo to jest, e, taki Advanced Paddle Module, ale delikatnie lżej chodzi. E, można też te manetki odpychać, czyli, e, zmieniać biegi jakby tylko z jednej strony. Takie rozwiązanie wcześniej było też w, e, kierownicy McLarena, ale, e, tutaj ten prog-, ten przycisk też możemy zaprogramować na, na coś innego, niekoniecznie musi być to, e, zbicie biegów. E, no i cóż, e, producent podaje, mm, cenę tej kierownicy na poziomie tysiąc czterysta euro. Wydaje się to dosyć sporo. E, oczywiście ta kierownica jest tutaj, jak widzicie, to nie jest replika, to jest kierownica z prawdziwego samochodu, real deal, e, i tak dalej. Nie wiem, czy to jest tylko taki, e, marketingowy bełkot. Na pewno kierownica sprawia dobre wrażenie, ale czy jest warta aż tyle pieniędzy? Szczerze mówiąc, nie wydaje mi się. E, kierownica jest homologowana do, e, samochodu G T trzy. Tutaj, jak widzicie, W planach jest kolejny Quick Release, jakby ten, ten, ten jego następca Q R dwa. No ale mm, zastanawiam się tylko, do jakich klientów jest kierowana mm, ta kierownica. Jakby jeśli ktoś ma w garażu B M W M cztery G T trzy, no to może sobie taką kierownicę sprawić, ale to wtedy nie wiem, czy, czy taka klientela w ogóle na, na świecie istnieje oprócz jakichś fabrycznych zespołów, no bo, no bo przecież B M W M cztery G T trzy to samochód bardzo świeży i, i jeszcze niewiele zespołów w ogóle ma z nim do czynienia. No i zobaczcie, na pudełku mam napisane for home use only, czyli to naprawdę jest kierownica z, z prawdziwego samochodu, czy to jest jednak replika? No tutaj pozostawia to trochę, yy, pozostawia taki delikatny niesmak, no bo, no bo skoro chwalą się cały czas tym, że jest kierownica z prawdziwego samochodu G T trzy homologowana, no to dlaczego na pudełku jest napisane for home use only? Może ja właśnie chciałbym ją przepiąć do, do prawdziwego samochodu i zobaczyć, czy ona będzie działała. W końcu ma wbudowanego kambusa. Ok, to chyba będzie na tyle. Dajcie znać, co myślicie o tej kierownicy w komentarzach. Czy jest ona warta swojej ceny? Według mnie nie. No ale na pewno jakaś baza klientów się znajdzie, no bo hype na tą kierownicę był, był całkiem spory. Trzymajcie się i do usłyszenia.